Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Patrzcie na drzewo figowe i na inne drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ten, kto słuchał pierwszego czytania, tego, które czytała Ela z księgi proroka Daniela, mógł sobie pomyśleć, o co tu chodzi. Jakieś straszne, dziwne opowieści, albo bzdury, albo jakieś... Słuchaliście tego? Patrzyłem, a oto cztery wichry nieba wzburzyły wielkie morze. I cztery ogromne bestie wychodzą z morza. No co tu w ogóle? Parę dni temu spotkałem jedną panią, która mi mówi tak, że wszyscy ludzie są źli. Wszyscy są strasznie egoiści. To już na tym świecie to już nikomu nie można zaufać. Nikomu. Ale co się stało? Kolejna kobieta, kolejna. Przyszła tu niby sprzątać, niby taka miła, niby taka sympatyczna. A tak naprawdę jej chodzi tylko o pieniądze. Co ta kobieta zobaczyła? Że bestia wyszła z jakiegoś serca ludzkiego. Kolejny raz zostałam oszukana. Czyli kolejny raz. Ktoś, kto mnie oszukał, tak naprawdę zrobił, zrobił rzecz potężniejszą. Powiedział mi, że, że nie jestem kochana. To jest to, co boli serce ludzkie. Nie jesteś kochana. Parę dni temu spotkałem człowieka, który, który, który mówi tak.
Ja myślałem, nigdy się nie spodziewałem, że mój przyjaciel mnie tak zawiedzie. Kilka lat współpracowaliśmy, robiliśmy w firmie, w firmie interesy, ja jemu pomagałem, on mi. I nagle się dowiedziałem, nagle on przestaje do mnie dzwonić. Czeka miesiąc, dwa, trzy, pół roku. I po roku się dowiedziałem, że on wpuścił jakiegoś swojego bratanka i on robi z nim te interesy. I mówi, nie chodzi mi o pieniądze, ale mógł mi powiedzieć, jak przyjacielowi. Co zobaczył? Że bestia wyszła z serca ludzkiego. O tym, bracia i siostry, mówią te czytania. Wpatrujemy się w morze. Nie wiemy, co tam jest. Czasami nam to morze się podoba, zwłaszcza jak ludzie siedzą na plaży, nie? U, uwielbiają ten widok. Patrzą sobie na to morze i tak dalej. Ale nie wiemy, co jest w środku. I to morze, to wiecznie wibrujące, wiecznie morze, które jest w ciągłym ruchu, jest, jest tak naprawdę obrazem serca ludzkiego. Ty patrzysz na człowieka, spotykasz go, go, go po raz pierwszy i jesteś na początku taki sztywny, taki, bo nie wiesz, jaki jest ten człowiek. Dobry, niedobry, miły, niemiły. Można mu zaufać, czy nie? O co tu chodzi? O to, że testujemy, czy ta druga osoba jest do mnie, do, do mnie dobrze nastawiona. Co wyjdzie z tego morza? Z tego serca, co wyjdzie? Wiecie, o co tak naprawdę chodzi? Na gruncie duchowym. Czy ta osoba będzie mnie kochać? Czy w tej drugiej osobie jest miłość? Czy bestia? I to słowo o tym opowiada, że kiedy spadają cztery wichry, to znaczy Bóg dopuszcza pewne wydarzenia, żeby wyszła cała prawda o nas. Ja dziesiątki raz, razy słyszałem, że ludzie w sądach to po prostu dziczeją. Kobieta mówi, ja nie sądziłam, że ta moja teściowa jest taka, że ona kłamie w żywe oczy na tej rozprawie. Jak można tak w żywe oczy kłamać? Ja nie wiedziałem, że ten mój mąż jest taki, że po prostu, matko moja, to po prostu jakie, ja za jakiegoś strasznego człowieka wyszła. Bestia wyszła z morza. I dano, zobaczcie, jak to słowo mówi, i dano tej bestii o głowie niedźwiedzia. Co znaczy, że ma głowę niedźwiedzia? No właśnie, często to słyszę, że, że jak, właśnie jak, jak, jak my jesteśmy tacy, mnóstwo w nas złości, takiej wściekłości, to często ludzie mówią, że się oczy zmieniają, ta twarz wygląda inaczej, tak nieludzko.
Bo gniewać się na drugiego, być agresywnym jest rzeczą nieludzką. Być przeciwko jakiemu człowiek, jakiemukolwiek człowiekowi jest rzeczą nieludzką. Coś takiego jak, jak nienawiść, jak gniew. Wiecie, kiedy się pojawi, pojawiło? Dopiero po grzechu pierworodnym. W raju, jak jest Adam i Ewa, są, są w idealnej jedności z Bogiem, tam nie ma między nimi gniewu. Nie ma złości. Dopiero po grzechu pierworodnym pojawia się coś takiego, że Kain zabija Abla. To jest skutek grzechu. Ta nienawiść, którą potrafimy, w, potrafimy nosić w sercu całymi latami. Całymi latami. I, i to jest ciężar, który, który, który ciąży na sercu. Ta bestia, która, która tam w tym moim morzu jest. I dano jej mięso, aby mogła pożerać. To się dzieje w sądach. To się dzieje, bracia i siostry, <clears throat> w sądach, gdzie ci dziadek, babcia umarł, zostawia kawałek jakiejś ziemi i w tym momencie ci diabeł rzuca mięso, to znaczy rzuca ci, ci twoją siostrę, twoją, e, twojego brata na pożarcie. Bo dopiero jak go pożresz, to, to, to wyrwiesz ten, ten kawałek jakiegoś pieniądza. Bestie wychodzą z nas, ilekroć się pojawiają różnice zdań. Bestie wychodzą z nas, ilekroć się pojawiają pieniądze. O tym mówi to słowo. To słowo, ono nie zapowiada jakichś, jakichś kataklizmów, ono opowiada o tragedii człowieczeństwa, o tragedii ludzkości, o tragedii twojego i mojego serca. I Bóg dopuszcza cztery wichry, znaczy takie trudne wydarzenia, żeby uderzyły w nasze serca, żeby wyszła cała prawda. Zobaczcie, że często się tak dzieje, jak ludzie zaczynają się formować, jak, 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 jak zaczyna się z, tych, z tego tłumu anonimowych ludzi, zaczyna się robić wspólnota, czyli ludzi jest mniej. Oni są, są teraz bliżej siebie, już się znają, już siadają przy wspólnym stole, już zaczynają coś tam i wtedy się zaczyna. Bo wtedy zaczynamy zaglądać, co tam pod tą taflą jest. Zaczynamy patrzeć w oczy niektórym bestiom.
Wiecie, dlaczego jesteśmy agresywni? Bo się boimy. Źródłem agresji jest lęk. A lęk się w Biblii kiedy pojawia? Od razu po grzechu pierworodnym. Przed grzechem pierworodnym, jak człowiek był w jedności z Bogiem, nie było strachu. Było zero lęku. Wyobrażasz sobie, że jest możliwe życie bez strachu jakiegokolwiek? Jeżeli sobie tego nie wyobrażasz, to znaczy, że jeszcze nie jesteś w pełni, w pełnej jedności z Bogiem. Wyobrażasz sobie, że jest możliwe życie bez gniewu? Że się można w ogóle nie gniewać? Tak Chrystus powiedział w Ewangelii według świętego Mateusza. Każdy, kto się gniewa na swojego brata, podlega karze piekła ognistego. On tak mówi. O co chodzi? O to chodzi, że, że, że jeżeli nie jestem w pełnej jedności z Bogiem, to stwarzam sobie i innym osobom piekło na, piekło na ziemi. Toczę jakiś, jakiś bój, jakąś wojnę. Często ten bój i tą wojnę widać na zewnątrz. Albo mogę na zewnątrz udawać i grać, że jestem niby przyjacielem wszystkim, a w środku ten bój i ta wojna się toczy. I dlatego Pismo Święte używa takich słów, wiecie, tych be, tej, tej, tej bestii o wyglądzie pantery. Jezus Maria, jakieś tam skrzydła ma, straszne wielkie zęby ma, ojej, po co to? Żeby ci pokazać, jakich katuszy doznajesz, jak cierpi twoja dusza, jeżeli nosisz takie rzeczy w sobie. I zobaczcie, co to słowo mówi dalej. Patrzyłem, aż postawiono trony, a przedwieczny zajął miejsce. Jego szata była biała jak śnieg, a włosy jakby z czystej wełny. Pojawia się Bóg. Jego szata jest biała jak śnieg. On jest czysty. On jest święty. On jest dobry. Kiedy objawia się Bóg w swojej dobroci, to po co się objawia? Żeby rzucić człowiekowi takie światło, że ty, człowieku, jesteś kochany. Bóg przychodzi najpierw i pierwsze jego słowo do człowieka to jest miłość. Ja ciebie kocham. Ciebie, który, który, który nosisz ten niepokój w sercu, który się boisz tak wielu rzeczy. Boisz się, że ci, że ci nie starczy. Boisz się, jak to będzie na emeryturze. Boisz się, jak to, jak to będzie, kiedy moje dzieci dorosną. Kiedy ich nie będzie, ja będę sama. Jak to będzie?
I dlatego, że, że, że wiele, wiele tych matek nie potrafi sobie tego wyobrazić. Jak to jest, jak te moje dzieci uciekną z domu, to, wychow- to wychowują tych swoich synów do takiej totalnej niedojrzałości. One, ta matka go potrafi trzymać, żeby za nic na świecie nie wydoroślał. Żeby do końca życia spędził z mamusią w domu. Co, co tworzy te chore, te chore więzy? Strach, lęk. Ten syn boi się opuścić matkę. No bo jak on ją zostawi? Jak ona, biedna, sobie poradzi? Jak ja sobie poradzę? No kto mi będzie gotował? Kto mi będzie, nie wiem, te kanapki te pod nos podtykał? Jak to będzie? Bestia wychodzi z nas, taka bestia, która chce konsumować mięso, to znaczy chce, chce traktować drugiego człowieka jako pewne, pewne źródło korzyści. Ssać. W tym sercu tu tkwi taki tasiemiec. Tasiemiec, który chce ssać z ciebie to, z ciebie to. Z tobą mi się fajnie rozmawia, jesteś super kumplem, to z tobą się dobrze wódkę pije, nie wiem, to, to będę się z tobą kumplował. Czyli bestia, która chce pożerać ciebie. A zobaczcie, niech no się tylko sprzeciwi. Niech no tylko ma inne zdanie, inny pogląd. Niech inaczej widzi świat. Niech inaczej widzi jakąś, jakąś sytuację. Zobaczycie, jak bestie z nas wychodzą. Bóg celowo to dopuszcza, żeby wyszła z nas pewna prawda. Żeby to nie było przyklepane. Rekolekcje są od tego. Te nasze są niestety krótkie. Mamy niewiele czasu. Mało mamy. Ale Bóg daje ten moment. Stwarza małą przestrzeń, żeby rzucić trochę światła na twoje serce. Troszeczkę. Dlatego nie bój się podczas tych rekolekcji stanąć w całej, nawet najtrudniejszej, najobrzydliwszej prawdzie o sobie samym. Niech wyjdzie bestia z tego dna morza. Niech ona wyjdzie na chwilę. Niech, niech tam ten łepek chociaż, chociaż troszeczkę ponad powierzchnię wystawi. Po co? Bo Bóg chce się objawić, to jest napisane. Przedwieczny zajął miejsce na swoim tronie.
I zabito bestię. Ciało jej uległo zniszczeniu i wydano je na spalenie. Bóg, kiedy się objawi ze swoją miłością, przemienia serce człowieka. Ta bestia, ten stary człowiek, który jest taki zalękniony, który jest taki przerażony. Nie, ja umieram, ja się starzeję. Ojej. Nie, nas tutaj tak mało. O mamo. Ojej, mój syn se tatu- tatuaże zrobił. Ojej. Wiecie, ten przerażony człowiek w środku. Bóg chce go zabić. To znaczy, chce ci odebrać strach. Chce ci odebrać to przerażenie. Chce ci odebrać Bóg ten smutek, ten gniew, zazdrość, zabrać ci poczucie winy. Zabrać chce ci Bóg poczucie winy. Żebyś nie czuła się winna przez całe życie, nie wiem, że źle wychowałaś córkę. I ta córka, nie wiem, trafiła może do szpitala psychiatrycznego i ty po prostu cierpisz z tego powodu. Bóg chce się objawić ze swoją miłością. Kiedy On się objawi, bestia umrze. Po to są rekolekcje. Żeby stworzyć Bogu możliwość, chociaż troszeczkę, żeby mógł się objawić. Żeby mógł do mnie mówić. W jaki sposób bestia umiera? Z powodu gwaru wielkich słów, jakie wypowiadał, patrzyłem, aż zabito bestię. Czyli Bóg swoim słowem to robi. Nie wiem, czy pamiętacie początek Biblii. Bóg przyszedł i powiedział, niech się stanie światłość. I w tej strasznej ciemności zajaśniało światło. I powiedział, niech się stanie ziemia. I się pojawia ziemia. I potem mówi, niech się staną ptaszki, nie, koniki polne, kotki, pieski, króliczki. Wszystko to stwarza swoim słowem. Wypowiada jedno słowo i zaczyna się życie. I to się, tego chce Bóg dokonywać tu. Będzie mówił. Jeżeli ty to słowo przyjmiesz, ono od razu się spełnia. To, to jest niesamowite. Dlaczego się nie dzieją cuda? Bo nie przyjmujemy Słowa Bożego. Prosta rzecz. <clears throat> Jest pewna trudność słuchania. Ale o tej trudności będę mówił później. Bóg chce wypowiedzieć swoje słowo i stworzyć w tobie nowe życie. I zobaczcie, o tym mówi Ewangelia. Chrystus mówi tak. Popatrzcie na drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, poznajecie, że blisko już jest lato.
Co oznacza pączki? Jak się zaczynają pojawiać pączki, kojarzycie? Taka wczesna wiosna w okolicy Niedzieli Palmowej. Jak widzimy pączki, to się cieszymy. Bo to oznacza, że te szare, brunatne drzewa wkrótce zmienią kolory. Będzie zielono. I drzewa będą białe, będą czerwone, te jabłonie, wiśnie, wiecie, one, to jest tysiące kolorów. Że się łąki zaroją od kwiatów. Aż za chwilę tą ciemność, tą deprechę, którą mamy przez, przez cztery miesiące w Polsce albo sześć, za chwilę będziemy słyszeć, jak ptaki śpiewają. Będziemy widzieć błękit nieba. Wszystko się zmieni. I o to tu Chrystusowi chodzi. Jeżeli ty usłyszysz słowo, wszystko się zmieni. Zmieni się twój sposób postrzegania ludzi, którzy ciebie okradli. Nie będziesz się bał. Jeżeli usłyszysz słowo, to zmieni się twój sposób przeżywania twojej starości, twoich chorób, twojej biedy. Zmieni się to wszystko. Dlaczego? Bo zobaczysz, że gdzieś tam w tym wszystkim jest Bóg, On jest tu ukryty. Rekolekcje są po to. Nie po to, żeby samemu coś zmienić, kochani. My tak myślimy, że, że teraz przyjdzie ksiądz i ci powie, co ty masz robić, a od poniedziałku będzie y, sprawdzian, czy ja to zrobię, czy nie zrobię. Rekolekcje są tylko po to, żeby dać możliwość Bogu, żeby się objawił, żeby się pojawił, żeby rzucił pewne światło na moje życie. Tylko po to, pozwolić Bogu działać. Pozwolić Mu mówić. Pozwolić Mu się dotknąć i mnie kochać. I Chrystus będzie, będzie ciebie pytał, czy są już jakieś pączki, małe pączki w twoim życiu. Popatrzcie, mówi na drzewa, są pączki? Jest już coś takiego, że patrzysz na jakiś swój krzyż i nie jesteś przerażony. I mówisz, dobrze, dobrze, że nadeszła starość. Bardzo dobrze. Bo jak byłam młoda, to pędziłam, uganiałam się. Za pieniędzmi, za chłopakami, za tym, siamtym. A teraz ja mogę wreszcie usiąść i jak człowiek wypić z drugim człowiekiem kawę i porozmawiać.
A teraz ja mogę oczekiwać na jeszcze lepsze rzeczy, na życie wieczne, na niebo mogę czekać. A teraz ja mam czas na przyjaźń. Kiedy przestałam się lękać, kiedy przestałam chcieć więcej, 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 zaczęłam, odkryłam, że niewiele mi wystarczy. Niewiele mi wystarczy, ale jestem szczęśliwa. Kiedy widzę moją sąsiadkę, jak cierpi, idę do niej i rozmawiamy. I wtedy się czuję człowiekiem. Starość, bracia i siostry, to Bóg ją wymyślił. Demon nam ją psuje. Niszczy nam ją. Bo demon ci mówi, wszystko przeminęło. Wszystko pozamiatane. Zmarnowałaś swoje życie. Źle zrobiłaś. Ale zobacz, ten pan, kurde, kochany. Weź go, on taki jeszcze jary, on ciebie kocha. Oddaj pokłon demonowi. Zostaw tam. <clears throat> Nie wiem, swojego chłopa, idź do tego pana. Demon, to, to demon nas ciągle zmusza do walki. A Bóg chce ci dać akceptację tej rzeczywistości, w której dzisiaj jesteś. Naprawdę. Chce ci dać akceptację tej rzeczywistości, która jest. Zniszczyć. Zniszczyć to twoje serce, które jest tak bardzo cierpiące. I dać ci nowe. Zapraszam was podczas tych rekolekcji do słuchania, do niczego więcej. Do tego, żeby słuchać, żeby się wpatrywać, żeby dotknąć Boga.